Droga do Grinlor. Pewnego razu w krainie Respartia mieszkała dziewczynka o imieniu Carly. Carly była oczkiem w głowie wszystkich członków jej rodziny. Była traktowana jak księżniczka, a wszyscy ciągle mówili, jaka jest piękna. O, rety, jesteś piękniejsza od obrazu! W rzeczy samej mała Carly była piękna, ale wszyscy nie zdawali sobie sprawy, że rozpieszczając ją tak bardzo, sprawiali, że miała obsesję na punkcie jej wyglądu i piękna. Carly spędzała większość czasu przed lustrem, podziwiając siebie. Nie robiła nic innego. Nie rozumiała zabawy ze swoimi przyjaciółmi. Gdy dorastała, jej narcystyczne zachowanie stało się bardzo niepokojące dla jej matki.
No nie mogę, całymi dniami przegląda się w tym lustrze i mówi cały czas do siebie. To tak jakby kompletnie zwariowała. Nawet ten biedny chłopiec, Stuart, wciąż i wciąż na nią czeka. Carly, kochanie, chodź i pomóż mi trochę w kuchni, dobrze? Jakaś ty piękna! Och, no mogłabym tak patrzeć cały dzień. Carly! A coś nie tak, mamo? Prosiłam cię, żebyś mi trochę pomogła.
Z czasem Carly myślała wyłącznie o wyglądzie. Nie myślała o niczym innym.
Jestem zajęta, mamo. Przysięgam, że ta dziewczyna ma straszną obsesję. Czy ona nie może pomyśleć o kimś innym?
Nie, nie może.
E? Kto to mówi?
Mam na imię Iris i jestem aniołem oświecenia. Twoja mała dziewczynka jest bardzo piękna, ale nie myśli o nikim innym, nawet o własnej matce.
Wiem, wiem to, ale co ja mam robić? Ona nigdy nie słucha tego, co do niej mówię.
Pomogę ci, tylko rób to, o co poproszę, a Carly przestanie być taka obsesyjna i nierozważna.
Hmm? Mhm. Świetnie. To będzie jakiś sposób. A teraz gada do siebie tak, jakby w ogóle straciła rozum.
Następnego dnia, gdy Carly się obudziła, za oknem świeciło jasno słońce. Ptaki ćwierkały, a w oddali słychać było kojący dźwięk płynącej rzeki. Carly weszła wprost do swojej toaletki. Okazało się, że jej lustra nie było.
He? Gdzie moje lustro?
Mamo! Mamo! Gdzie jest moje lustro?
Pozbyłam się go. Jedyne co robisz, to siedzisz przed nim całymi dniami.
Co? Nie! To nie jest fair!
Jeszcze mi kiedyś podziękujesz, kochanie.
I co ja mam teraz zrobić? Jak ja mam jeszcze...
Podziwiać taką piękną twarz.
O, Carly.
Co? Kto tu jest?
Chodź do mnie, Carly.
Lustro!
Widząc lustro w lesie, Carly wybiegła z domu i pobiegła, by je odzyskać. Spojrzała na siebie i uśmiechnęła się. Było to tak, jakby była zahipnotyzowana swoim własnym odbiciem.
Witaj.
O! <laughs>
Chodź ze mną.
Carly przeszła przez lustro. Została tam przywitana przez wiele motyli i ptaków, które latały wokół niej.
Wow! To jest piękne!
Witaj, Carly.
O, witaj. Kim jesteś?
Jestem Iris. Chodź, oprowadzę cię po okolicy. Chcę, żebyś zobaczyła coś specjalnego.
Iris przeprowadziła Carly przez las do pięknego zamku.
Zamek Grinlor. Wewnątrz niego jest coś, co spodoba ci się, Carly. Jej!
Weszli do jednej z komnat zamku, wewnątrz której znajdowało się wspaniałe lustro.
To jest lustro! Nie byle jakie lustro. To jest zwierciadło podziwu.
Dla mnie wygląda jak normalne lustro.
Przypatrz się. Przekonasz się, że pokażę ci to, co podziwiasz najbardziej na świecie. Niektórzy widzą pieniądze, a niektórzy o wiele gorsze rzeczy. A ty co widzisz?
Ja widzę siebie.
I powiem ci, że naprawdę dobrze wyglądam w tej czerwonej sukience. A, czyli widzisz swoje piękno.
Co masz na myśli? Po prostu widzę siebie tak wspaniałą, jaką jestem.
Masz na sobie różową sukienkę, kochanie.
He? Zapraszam dalej. Czeka więcej.
Czekaj, jeszcze ja!
Zwiedzając, Carly weszła do następnego pokoju wypełnionego wielkimi lustrami o różnych kształtach i rozmiarach.
<laughs> Patrz, niska i bardzo wysoka.
<laughs> Oj, patrz, okrągła! <laughs> Ale zabawa! <laughs> Uwielbiam ten pokój!
Gdy szła korytarzem, śmiejąc się z każdego jej zabawnego widoku, znalazła się na samym końcu pokoju, stojąc przed starym lustrem.
A to co robi?
To jest zwierciadło rzeczywistości. Przyjrzyj się uważnie, a zobaczysz realia otaczającego cię świata, Carly.
E, nie, mama? Dlaczego ona wygląda na taką smutną i wyczerpaną? Wygląda, jakby była chora.
A nie zauważyłaś tego wcześniej?
Nie!
Wtedy Carly zdała sobie sprawę, jak mało uwagi poświęca otaczającemu ją światu.
Muszę bardziej pomagać mojej mamie i opiekować się nią.
Mam ostatni pokój do pokazania ci. Tędy proszę.
A gdzie teraz idziemy?
Teraz udajemy się w kierunku wieży rezonansu. Trzymaj się mnie, to długa droga pod górę.
Tak więc weszli po spiralnych schodach, które ciągnęły się dalej i dalej, aż w końcu dotarli do wieży rezonansu. Pośrodku tej wydrążonej wieży znajdowała się tylko kłoda leżąca na podłodze.
Co? Co to jest? I naprawdę po to mnie tu przyprowadziłaś, żeby pokazać ten kawałek drewna?
O, nie, Carly. Zaczekaj. Incando se marmandor resalicio Diana Condararistia!
Gdy tylko to powiedziała, z kłody wyrósł duch anioła.
Witaj, Carly. Jestem Diana.
Witaj.
Powiedz mi, co widzisz w tym lustrze?
A widzę siebie szczęśliwą.
I co widzisz teraz?
To ten dzieciak ze sąsiedztwa. E, ty, jak on miał na imię? Um, Stuart, e, tak. A, ale czemu wygląda na smutnego i samotnego?
A teraz?
O nie, to moja mama! Wygląda na taką smutną i chorą.
Co im się wszystkim stało? Co ja mam zrobić?
Wszystko byłoby z nimi w porządku, gdybyś znalazła czas, by ich docenić. Twoja matka ciężko pracuje, by upewnić się, że masz co jeść i masz rzeczy do ubrania. Ale za każdym razem, kiedy prosiła cię o pomoc, ignorowałaś ją i masz obsesję na punkcie swojego wyglądu.
A co ze Stewardem? Dlaczego jest smutny?
Stewart po prostu nie ma z kim się bawić. Chciał spędzać z tobą czas i bawić się razem, ale nie miał ku temu nigdy okazji.
Teraz rozumiem. Nie mogę mieć takiej obsesji na punkcie swojego wyglądu. I wiem już, ile przegapiłam i jak ważne jest bycie dobrym i życzliwym dla innych.
No dobrze, wygląda na to, że w końcu zrozumiałaś wartość rodziny i przyjaciół.
Mówiąc to, nagle wieże wypełniły gęste chmury i burza, a Carly znalazła się w swoim łóżku.
A, Rety, gdzie ja? Ach, wróciłam do domu.
Przez okna wpadały jasne promyki światła. Ptaki ćwierkały, a w oddali słychać było kojący dźwięk płynącej rzeki.
Ach, jaki piękny dzień! Idealny, żeby wyjść i się pobawić.
Właśnie wtedy przypomniała sobie, że musi pomóc matce.
A, mama. Cześć, mamusiu! Jak ci mogę dzisiaj pomóc? A? To podziałało. To naprawdę podziałało. E, mogłabyś zmyć naczynia? Proszę? Dobrze, mamusiu. Wiesz, myślałam też o tym, żeby dzisiaj iść i pobawić się z Stewardem, ale to potem. <laughs> Wyśmienicie. Idź i baw się dobrze, kochanie.
I tak Carly wyrosła na miłą i pomocną dziewczynę. Pomagała mamie w codziennych obowiązkach, opiekowała się małymi ptaszkami oraz zwierzętami w ogrodzie. Zaczęła nawet regularnie się uczyć i wkrótce dołączyła do czołówki najlepszych uczniów w swojej klasie.